Ha, Roblox, Roblox, Roblox. Czy wy tu widzicie gdzieś tu napis chat? No ja też niestety nie. Otóż tak, weszła weryfikacja. Obowiązkowa weryfikacja. Naprawdę, ja nie wiem, nawet gdy wchodzę na... No, nie tutaj. Nawet gdy wchodzę na moją ekipę, kaj tu jest? Czy to usunąłem? Czy... To ja to chyba usunąłem, dobra, nie, nieważne, sorry. A więc tak, po prostu ta weryfikacja, no, u mnie i u znajomego zadziałała, jak powinna. Chyba. No, nie zadziałała oczywiście. Mnie wykryto jako dziewięć, go wykryto jako dwanaście. No oczywiście to nie zadziałało, a my mamy tyle samo lat. No dobra, u Adama to jeszcze rozumiem. Ale, ale u znajomego naprawdę, co tu się odwala, dobro, o, o, oks.